Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Siemano, witam was w dylematach przed kolejką numer 28, a właściwie przed podwójną kolejką numer 28, bo w tej rundzie po dwa spotkania rozegrają ekipy Bournemouth oraz Luton. Generalnie moim zdaniem może to być dość specyficzny odcinek, bo będzie omawiana m.in. kwestia sprzedaży Haalanda, by kupić Morrisa. Także zanim ktoś zaklepie mi badania w Choroszczy i opuści w nerwach ten odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę, by nie przegapić kolejnych cudownych porad, jak na przykład kupienie Tahitha Chonga za -4. Oczywiście troszeczkę się tutaj zgrywam, bo wiem, że natura gdzieś tam polecenia tych wszelkich zawodników na podwójną kolejkę czasami jest dziwna, czasami zatracamy pewien grunt, także będę starał się dzisiaj dość obiektywnie podejść do tematu. Także na początek Bournemouth ma dwa spotkania w tej kolejce, są to Sheffield i Luton, ich rywalami będzie Sheffield i Luton, stąd wydaje się, że opcje ofensywne mogą wypadać całkiem fajnie. Jeśli chodzi o Luton, to oni zagrają dwa wyjazdy z Crystal Palace oraz Bournemouth. Te mecze teoretycznie wyglądają naprawdę fajnie, ale historia pokazywała nam już, że podwójne kolejki teoretycznie słabszych drużyn nie zawsze nam odpłacały. W ogóle totalnie przypadkowo algorytm YouTube'a pokazał mi dzisiaj odcinek sprzed 2 lat bodajże, gdzie omawialiśmy jeszcze z Kubą i Emilianem podwójną kolejkę, gdy dwa mecze rozegrało wtedy Burnley i totalnie nam to nie wyszło, a sporo część menadżerów postawiła wtedy na Weghorsta jako opaskę kapitańską. No i z tej okazji przypomniało mi się kilka takich podwójnych kolejek, gdzie nie wychodziło to na tyle, ile byśmy się spodziewali. Na przykład sezon 18-19, gdzie takim dość szablonowym wyborem na potrójną kolejkę była opaska na Shane'ie Duffym, no i oraz generalnie potrojona defensywa Mew. Skończyło się to tak, że w pierwszym meczu z Bournemouth przegrali 0-5 na własnym stadionie, a w drugim meczu z Cardiff przegrali 0-2 i gdzieś tam Duffy skończył z zerem albo z jednym punktem. Kolejny taki przykład to Emmanuel Dennis. Emmanuel Dennis bodajże sezonu 21-22. To był taki sezon, gdzie akurat ten zawodnik grał naprawdę dobrze, był fajną opcją fantasy, ale przyszła podwójna kolejka i w meczu z Norwich nie dograł tego meczu do końca, bo dostał czerwoną kartkę, w związku z czym zakończył tę podwójną kolejkę z -1 punktem. Szczęśliwcy, którzy mieli go na potrójnym kapitanie wtedy, bo nawet tacy byli, gdyż Dennis był naprawdę w dobrej dyspozycji wtedy, no zdobyli -3, więc niestety w sumie wtedy oprócz Denisa kupowaliśmy też Kinga, João Pedro, zdarzały się też potrojone ataki Watford, więc generalnie no, był niezły odpał, jeśli chodzi o tę ekipę. No i właśnie ten przykład Weghorsta. Weghorst był kapitanem w sezonie 21-22 na mecze z Crystal Palace oraz Leicester. Zdobył tutaj 3 punkty. No i tutaj takim kolejnym przykładem może być na przykład Morris, może być Solanke, albo może być podwójna kolejka numer 25 z tego sezonu, gdzie nie wypalił Haaland, który zdobył 10 punktów, w sensie no coś zdobył, więc nie tak źle, ale na przykład De Bruyne zdobył 2 oczka, Foden zdobył 5 oczek, Jota z Darwinem zeszli jeszcze w przerwie pierwszego spotkania, także te podwójne kolejki czasami mogą spłatać nam figla. Także trochę na początku przestrzegłem, no ale teraz już raczej będę mówił bardziej o pozytywnych stronach. Także zobaczmy sobie po prostu na statystyki z ostatnich 10 spotkań, jeśli chodzi o Bournemouth i Luton. No to po pierwsze trzeba zaznaczyć takie fakty, że Bournemouth to jest 13. drużyna tabeli, która w ostatnich 5 meczach wygrała tylko raz. Luton to 18. drużyna w tabeli, która w ostatnich 5 meczach nie odniosła żadnego zwycięstwa.
Także to są kolejne statystyki, które nas jakoś bardzo nie budują. Zerknijmy jednak po prostu na liczby, no to Luton ofensywnie moim zdaniem wygląda dobrze, bo w tych ostatnich 10 meczach zdobyło goli 20, czyli to są średnio 2 gole na spotkanie, no całkiem dobrze trzeba powiedzieć, to jest bodajże szósty wynik w całej lidze w tym okresie. Także Luton ofensywnie wygląda spoko, expected goals 18,3, setki 23, strzały 154 i te wszelkie inne liczby ofensywne są w miarę podobne do Bournemouth, bo Bournemouth miało na przykład expected goals 15,2, setek 21, strzałów 147, także tej dużej różnicy nie ma. Różnica jest ewentualnie w bramkach, bo Bournemouth miało goli 14. Bournemouth za to lepiej wypadało, jeśli chodzi o defensywę, bo stracili goli 17, podczas gdy Luton straciło 22. Wreszcie statystyk defensywnych również Wisienki wypadają lepiej, w czystych kątach jest porówno, czyli po 2. Także generalnie jakbyśmy sobie przyrównali to z innymi ekipami, to są to, jeśli chodzi o Luton, statystyki ofensywne całkiem dobre, jeśli chodzi o Bournemouth, statystyki defensywne całkiem dobre, ale znowuż to nie są takie opcje, żebyśmy się pchali i potrajali te ekipy, moim zdaniem tak spoilerując już wszystko. Co do innych takich ważnych informacji, no to Senesi wypadł z kontuzją uda, jeśli chodzi o Wisienki. Tutaj ta przerwa powinna potrwać około miesiąc, także mamy sporą stratę, jeśli chodzi o zawodnika defensywnego, ale plusem, jeśli chodzi o Wisienki, jest to, że na najbliższe 4 mecze w sumie wszystkie będą u siebie. Będą te mecze z Sheffield, Luton, Evertonem i Crystal Palace, czyli teoretycznie ten kalendarz wygląda bardzo dobrze, tylko w sumie powiedziałem, że plusem jest to, że są to spotkania domowe, ale to niekoniecznie musi być też plus, bo jeśli przejdziemy sobie na Fantasy Football Hub i zobaczymy sobie na statystyki ze spotkań domowych w tym sezonie, to Bournemouth zdobyło najmniej goli w całej lidze, bo 12, razem z Sheffield. Zobaczmy sobie na strzały, no to gorsze były tylko ofensywy na własnym stadionie w West Hamu oraz Sheffield. Oczekiwane gole gorsze było tylko Burnley, więc generalnie na własnym obiekcie nie najlepiej radzi sobie drużyna Iraoli, więc to też warto mieć ewentualnie na uwadze, no bo skoro teraz mają dwa mecze domowe, czyli Sheffield i Luton i jakoś się bardzo byśmy na to napalali, no to myślę, że po prostu warto przytoczyć tą statystykę. To jest taka kolejna lampka, jeśli chodzi o tą podwójną kolejkę. No ale dobra, czas przejść do takich bardzo ważnych pytań, jak na przykład czy sprzedać Watkinsa, czy sprzedać Haalanda, bo przed tym dylematem myślę, że stanie większość z nas, na przykład ci, którzy nie mają Solanki, no to na pewno, ale też niektórzy będą chcieli skupić się na przykład na Morrisie, a jeszcze inni na przykład na Semenyo, więc co do Haalanda, co do Watkinsa, no to wydaje mi się, że Watkins jest w bardzo dobrej formie, w sensie nie wydaje mi się, tylko jestem pewny, bo ten w ostatnich 8 meczach zdobył 7 goli i 6 asyst. Jednak analizując sobie statystyki od kolejki numer 22, no to zobaczmy. Oli Watkins zdobył punktów 62, gdy Haaland zdobył 40. Strzały. Więcej miał Haaland, bo Haaland miał 32 uderzenia, podczas gdy Watkins miał 24. Setki w sumie podobnie, bo Haaland miał 12 setek, podczas gdy Watkins miał 11. Z tym, że też warto pamiętać, że skuteczność setek w przypadku Haalanda to było 3 na 12, w przypadku Watkinsa 6 na 11, czyli to taki kolejny argument za tym, że ewentualnie Watkins może być w lepszej dyspozycji. Wykreowane szanse mają po 6, wykreowane setki mają 3 do 1 dla Watkinsa. Oczekiwane punkty do kolejki numer 31, minimalnie lepiej wypada Haaland. W przypadku Watkinsa też jednak warto pamiętać, że w ostatnich trzech meczach obił również obramowanie bramki, także oprócz tego, że zdobył multum punktów, bo wiemy, w jakiej formie aktualnie jest Watkins, no skoro powiedziałem, że w ostatnich 8 meczach zdobył 7 goli i 6 asyst, no to to jest naprawdę bardzo dużo, stąd ciężko mi by było się rozstać z tym zawodnikiem. A skoro Erling Haaland ma teraz mecz wyjazdowy z Liverpoolem, później ma Blanka, później ma Arsenal u siebie, no to też jakoś nie są te fiksy, gdzie powinien teoretycznie rozbić bank. Gdy sobie zobaczyłem na te statystyki przeciwko tym drużynom, no to Norweg z Liverpoolem w 340 minut zdobył 2 gole, czyli gol na 170 minut. Przeciwko Arsenalowi w 420 minut zdobył 2 gole, 2 asysty, czyli zwrot ofensywny co 105 minut, gol raz na 210 minut, więc generalnie nie są te statystyki, które jakoś nas by bardzo straszyły. Także kończąc ten wątek, czy sprzedać Haalanda, czy sprzedać Watkinsa, no to Watkins ma w teorii łatwiejsze spotkania, Watkins ma w teorii lepszą formę, jest tańszy, więc jeśli w kolejce numer 30 będziemy chcieli kupić Salaha, no to łatwiej będzie nam go zmieścić. No i ma też mecz w kolejce numer 29, więc jeśli ktoś nie gra wtedy free hita, to na pewno dużo łatwiej będzie mu zostawić Watkinsa. Co do argumentów za Haalandem, no to jest to oczywiście ten mityczny gracz, który w poprzednim sezonie pobił rekord, jeśli chodzi o bramki w Premier League, także wydaje mi się, że skoro uznajemy to stwierdzenie, że równamy do średniej, no to w końcu Erling Haaland też będzie musiał zacząć strzelać. Jednak moim zdaniem te mecze z Liverpoolem i Arsenalem mogą być bardzo ciężkie dla City, stąd ja się nie boję, że sprzedam Haalanda w tej kolejce, bo ja go na pewno sprzedam. Ja gram bez free hita w kolejce numer 29, więc bez sensu trzymać takiego zawodnika. Odkupię go na kolejkę numer 31 lub na kolejkę numer 32, więc na razie pożegnam się z miłym Norwegiem. A pożegnam się z miłym Norwegiem, no bo będę musiał kupić innych zawodników. No jak powiedziałem wcześniej, będzie rozważany dylemat, czy sprzedać Haalanda, by kupić Carltona Morrisa. No ale Carlton Morris to nie jest jedyny zawodnik, którym byśmy się zainteresowali, no bo jest też oczywiście Dominik Solanke. I między Solanke a Morrisem, tak w teorii, jeśli byśmy sobie zobaczyli na przydatność tych zawodników w tym sezonie, no to w teorii wypada lepiej Solanke. Patrząc na fiksy w kolejce numer 28, też wypada lepiej Solanke i to wszystko by wydawało nam się takie proste, żeby jednak wziąć Solanke, a nie Morrisa. No ale jak się zagłębimy w ostatnie statystyki, no to Morris wygląda całkiem fajnie, bo w ostatnich 9 meczach zdobył 5 goli, 4 asysty. Gdy zobaczymy sobie na statystyki od kolejki numer 22, no to Morris zdobył 39 punktów, gdy Solanke zdobył 30. Gole Morris 4, Solanke 2. No i też warto pamiętać, że Morris z tych 4 goli 2 miał z rzutów karnych, więc to jest taki też dodatkowy element, jeśli chodzi o tego gracza. Także non-penalty goals ma 2. To o tym też warto pamiętać i jeśli chodzi o non-penalty expected goals, no to wychodziłby też około 2, Stąd wypadałby dwukrotnie mniej niż Solanke w tym aspekcie. Jednak co do rzutów karnych, no to warto pamiętać, że Luton dostaje je stosunkowo często, w tym sezonie bodajże 5 czy 6, chyba 5 rzutów karnych mieli, także przy tym, jak Bournemouth miało tylko jeden, no to widzimy, że ten argument może pojawić się częściej. Co do innych statystyk, no to Morris w tym okresie miał 15 uderzeń, 5 setek, Solanke 13 uderzeń, 5 setek, całkiem podobnie. Wykreowane szanse 10-9 dla Solanke, wykreowane setki 2-3 dla Morrisa, więc generalnie te liczby ich ostatnio są, można powiedzieć, że bardzo podobne, no ale Morris po prostu był bardziej efektywny. Może Solanke był bardziej efektowny, ale Morris na pewno był bardziej efektywny, więc jeśli porównamy sobie tych dwóch zawodników, no bo Semenyo tak moim zdaniem tylko tutaj asystuje na tej planszy, tak ostatnio zdobył bramkę, generalnie wydaje się, że jest w całkiem niezłej dyspozycji, ale chyba nie mamy jak go zmieścić. W tym ataku i tak już mamy taki ścisk, że no typowo bardzo ciężko byłoby zmieścić napastnika Bournemouth kolejnego, no bo jednak Dominik Solanke raczej będzie typowo must have. Więc jeśli podzielimy sobie argumenty między Solanke i Morrisem, to karne są po dwóch stronach, pewny plac jest po dwóch stronach, cena jest raczej argumentem po stronie Morrisa, bo jest 2 miliony tańszy. Regularność przez cały sezon była prezentowana bardziej przez Solanke, który ma bodajże 14 goli. Jeśli chodzi o spotkanie w kolejce numer 29, no to tutaj odnotujemy ten plus przy Carltonie Morrisie, jednak już po tej kolejce kalendarz ma zdecydowanie lepszy jednak Dominik Solanke, który może mieć też podwójną kolejkę numer 34. Także jeśli ktoś gra free hita w kolejce numer 29, no to Solanke raczej będzie takim oczywistym wyborem między tą dwójką, którą byśmy wybierali. No ale jeśli ktoś gra free hita w kolejce numer 34, jak ja, no to można się zastanowić nad tym Morrisem, no bo jak powiedziałem na wstępie, on w ostatnich 9 meczach zdobył 5 goli i 4 asysty. Boiskowo moim zdaniem w lepszej formie jest Morris, lepiej atakuje Luton, no ale Solanke ma ten argument bezpieczeństwa jednak, że to zdecydowana większość opasek powędruje jednak na bark Solanke ze względu na to, że po prostu był bardziej regularny w tym sezonie. Mimo tego, że ostatnio tych uderzeń po jego stronie aż tak dużo nie było, bo na ostatnie 7 spotkań zaliczył aż 4, gdy oddał maksymalnie jedno uderzenie w meczu, no to ten argument strachu może jednak tutaj trochę przeważyć, no i też argument strachu, no to jest jedno. Ja rzadko się tym sugeruję, no ale tutaj ten argument, że gra z Sheffield u siebie, później z Luton u siebie również, no to jest to coś dużego, jeśli pomyślimy sobie o tym, na przykład, nie wiem, jak ostatnio Haaland czy Watkins zagrali przeciwko Luton, jak pomyślimy sobie, jak każdy gra przeciwko Sheffield, no to jednak ciężko będzie grać bez Dominika Solanke na taki kalendarz, ale Carlton Morris wydaje się takim dość, dość ciekawym dodatkiem, szczególnie jeśli gramy bez free hita w kolejce numer 29, także to jeśli chodzi o napastników, to chyba by było na tyle i przechodzę do pomocników. No i tutaj trochę mniej będzie gadki, bo szczerze powiedziawszy, te opcje nie są jakieś ekskluzywne. Dość powiedzieć, że Marcus Tavernier ostatni zwrot ofensywny dał 8 kolejek temu. Ostatnia dwucyfrówka bodajże 14 kolejek temu, więc trochę na to już czekamy. Justin Kluivert to jest gracz, który w tym sezonie zagrał w jednym meczu maksymalnie 72 minuty.
Także raczej nie spodziewamy się, że wyjdzie dwa razy w pierwszym składzie, a jeśli wyjdzie, to zagra po 60-70 minut, także to nie jest ekskluzywna opcja. Oczywiście, ostatnio zdobył bramkę, ale generalnie od kolejki numer 22 oddał tylko 8 uderzeń, wykreował 4 okazje, więc szczerze powiedziawszy, kto wie, czy z tej trójki nie byłby lepszy jednak Ross Barkley, który ma na pewno to, że zagra dwa razy po 90 minut, czego nie powiemy o Tavernierze czy o Kluivercie. Dodatkowo oddawał najwięcej uderzeń w tym okresie od kolejki numer 22, bo oddał 12 uderzeń, wykreował też najwięcej okazji, czyli 19. No i ma też mecz w kolejce numer 29, jeśli ktoś preferuje tę opcję bez free hita w tej rundzie. Tylko w sumie ostatecznie dochodzimy do tego, kogo byśmy sprzedali, żeby kupić Taverniera, Barkleya czy Kluiverta, bo ja szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. To nie są na tyle dobre opcje, żeby gdzieś tam ryzykować i nie wiem, sprzedać Fodena, Sakę czy kogokolwiek, bo przejdźmy sobie w sumie na planszę z FPL-a. No to tutaj mamy tych zawodników jak na przykład Tavernier i chciałbym zrobić taki dla nich test midweeków, bo mi się kojarzy, że zawodnicy Bournemouth nie grali zbyt dużo minut, jeśli te mecze były w środku tygodnia, jeśli to natężenie spotkań było większe. I takie kolejki, jeśli chodzi o spotkania w tygodniu, były 3 ostatnio. W kolejce numer 15, w kolejce numer 19 i w kolejce numer 22. No to Marcus Tavernier w kolejce numer 15 zagrał minut 28, czyli usiadł na ławce. W kolejce numer 19 zagrał 87 minut, czyli spoko. W kolejce numer 22 zagrał pełne 90 minut, czyli ok, ale na przykład w kolejce numer 23, czyli że miał krótszy odpoczynek, zagrał tylko na przykład połowę. Więc można liczyć na to, że te minuty Taverniera będą jakoś bardziej zarządzane. No i gdzie jest ten drugi zawodnik? Kto tam był tym drugim? Kluivert, ja już zapomniałem. Dobra, co do Justina Kluiverta, no to wiadomo, to jest gracz, który zdobywał bramki w 5 najsilniejszych ligach Europy, fajnie, no ale w tym sezonie zdobył goli, jeśli dobrze pamiętam, tylko 4, więc szczerze powiedziawszy nie liczę, że będzie powtarzał te swoje wyczyny, tym bardziej, że to nie jest gracz, który dochodzi do jakiejś wielkiej liczby sytuacji, no tym bardziej, że zobaczymy sobie na te minuty, no to nie jest kolorowo. Zróbmy ten test midweeków, w kolejce numer 15 61 minut, w kolejce numer 19 72 minuty, w kolejce numer 22 22 minuty, czyli tutaj ostatnio sobie usiadł. Więc podsumowując ten wątek, no to pokażę jeszcze ewentualnie opcje w pomocy, które moglibyśmy sprzedać, no to Saki nie sprzedamy, Saka mamy z Brentford, Salaha raczej na ten moment nie mamy, a jeśli mamy, no to w sumie pewnie nie sprzedamy, bo można liczyć, że na City wyjdzie. Foden jest w takiej formie, że w ostatnich dwóch meczach zdobył punktów 26, no powodzenia kupując Kluiverta za Phila Fodena. W sensie wiadomo, to jest kupienie sobie dodatkowego spotkania i tak dalej, i tak dalej, ale no nie, ja za bardzo tego nie kupuję, to nie są na tyle dobre opcje, tym bardziej, że nie możemy mieć pewności minut w przypadku tych graczy. Jeśli byśmy wiedzieli, że chociaż zagrają te 180 minut, no to spoko, ale może się okazać, że zagrają na przykład po 120, po 130 lub jeszcze na przykład mniej, no to w takim wypadku moim zdaniem jest to troszkę bez sensu, nawet jeśli gramy free hita w kolejce numer 29 i ci zawodnicy Bournemouth mogą mieć później tą podwójną kolejkę numer 34, ale no tyle jest jeszcze czasu, że myślę, że będziemy mieli lepszych pomocników na tę właśnie kolejkę. Idąc dalej, no Bowena też nie sprzedamy. Bowena ewentualnie można kupić, bo ma teraz mecz z Burnley, później ma mecz w pustej kolejce numer 29. Sona dopiero kupiliśmy, więc nie ma szans. Douglas Luiz też nie ma szans. Palmer też jak najbardziej nie ma szans. Palmera też raczej będziemy odkupować niż go sprzedawać w tym momencie, tym bardziej, że ma teraz Newcastle. Później Burnley, United, Sheffield, Everton, więc naprawdę bardzo fajny kalendarz, a te punkty, jeśli chodzi o Palmera, są naprawdę bardzo regularne. Stąd no, kończę ten wątek pomocników, bo po prostu nie ma tak naprawdę z czego rzeźbić i przechodzimy do obrońców. I tutaj ewentualnie byłoby z czego rzeźbić, bo moglibyśmy sprzedać na przykład tego Estupiniana, który w końcu ostatnio zagrał w pierwszym składzie, ale co z tego, jeśli zdobył punktów 0, bo straciła jego drużyna 3 bramki, on jeszcze dostał żółtą kartkę, więc po prostu jesteśmy już na niego chyba bardzo, bardzo zdenerwowani, gdyż w ostatnich 6 meczach zdobył łącznie punktów 3. Stąd moglibyśmy poszukać ewentualnych zamienników dla Pervisa Estupiniana i mamy takiego jednego na pewno. Alfie Doughty to jest, mi się wydaje, świetna opcja, no bo Zabarni to jest taka znowu opcja budowana tylko pod narrację podwójnych kolejek, to nie jest zawodnik, o którym byśmy powiedzieli cokolwiek, gdyby nie to, że ma ten dodatkowy jeden mecz. No ale pal licho z tym jednym meczem, jeśli to nie jest gracz, który przez cały sezon nie był gdzieś tam wartościową opcją. Oczywiście, może zachować gdzieś tam to czyste konto, czy z Sheffield, z Luton raczej nie, bo Luton bardzo fajnie, bardzo fajnie atakuje. Z Sheffield może zachować to czyste konto, no ale co dalej? No wiadomo, on kosztuje 4,4, więc może tam przebywać na ławce, jeśli nie będzie wołał, nie będzie jakoś bardzo przeszkadzał, ale znowuż to jest takie chyba moim zdaniem dość marnowanie transferu. Jednak ten zawodnik Ukrainiec w całym sezonie oddał tylko 6 uderzeń, wykreował 5 okazji. Jeśli porównamy sobie to z Alfie Dotim, który w całym sezonie oddał uderzeń 20 i wykreował 53 okazje, no to jednak wszystko chyba łączy się z tym, żeby wziąć mimo wszystko Alfiego Dottiego, który może dać zawsze te punkty z przodu. Zobaczmy sobie w sumie na to, jak Alfie Doughty radził sobie od kolejki numer 18, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie w ostatnich 10 meczach zobaczmy sobie na statystyki obrońców. No to więcej od Dottiego punktów zdobył tylko Gabriel. Jeśli chodzi o uderzenia, więcej od niego miał tylko Sher, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o wykreowane okazje, na pewno ma najwięcej Dotti, ale akurat tutaj ta statystyka się nie zmieściła. Ale wykreowane setki najwięcej ma Gusto, drugi jest Dotti. Ewentualnie Gusto może być fajną opcją, jeśli gramy free hita w kolejce numer 29, bo jak mówiłem, Chelsea ma fajny kalendarz, Gusto jest bardzo tani, kosztuje 4,2. No i też jak widzimy fajnie wygląda w ofensywie, bo w ostatnich 10 meczach wykreował 7 setek, zanotował 3 asysty. Jednak gdy zobaczymy sobie na oczekiwane asysty, no to jednak na pierwszym miejscu mamy już Dottiego, gdy zobaczymy sobie na asysty, ponownie mamy Dottiego i co najważniejsze, po prostu w punktach też bardzo dobrze wyglądał Dotti, jak już pokazywałem, zdobył 46 punktów. Stąd Dotti moim zdaniem jest naprawdę fajną opcją, niezależnie od granej strategii. Także Co tu o tych obrońcach? No jeszcze można dodać ewentualnie, że zobaczcie sobie, jak średnio wysoko gra Alfie Doughty w porównaniu z Zabarnym. W kolejce numer 25 na przykład Alfie Doughty grał, można powiedzieć, jak taki rasowy skrzydłowy. Był ustawiony niemalże przy polu karnym rywala, stąd moim zdaniem po prostu jest to fajna opcja, jeszcze raz to podkreślę. Przejdźmy jeszcze może dalej do bramkarzy. Tutaj też jest taka jedna opcja, o której bym mógł ewentualnie coś powiedzieć, czyli Neto. Neto, którego kupiłem za -4 w poprzedniej kolejce, dał 8 punktów, więc nie zabolały aż tak te wielkie punkty Dubrawki czy Areoli. No co do Neto, no to on od kolejki numer 22 zdobył punktów 20, podczas gdy Kamiński zdobył 16. Zachowali po jednym czystym koncie, bo generalnie przed tym czystym kontem z Burnley Bournemouth miało serię 7 meczów bez zwycięstwa i też 7 meczów, gdy nie zachowali czystego konta. W ogóle odnośnie Bournemouth, to jeszcze zapomniałem powiedzieć na wstępie, że oni w tym meczu z Burnley naprawdę zagrali bardzo słabe zawody. Szczególnie pierwsza połowa była fatalna, gdy Burnley wygrywało z nimi w strzałach 13-5, a posiadanie piłki to było 75% do 25%, więc to jest taki kolejny argument za tym, żeby ewentualnie tym Bournemouth jakoś się turbo nie jarać, skupić się na takich opcjach, które ewentualnie mogą nam się przydać na dłużej, jak właśnie Solanki, czy też Solanki, który może być potencjalnym kapitanem, więc to jest taka kolejna lampka, która nam się nie podoba, jeśli chodzi o Bournemouth, ale no znowu, no spojrzymy na te fiksy, no to jednak Sheffield i Luton, coś tam jednak może się wydarzyć i można dać im szansę. Także kończąc ten wątek bramkarzy, Kamińskiego bym odpuścił, bo ta defensywa Luton jest po prostu za słaba, by dać za bramkarza 4,5. Jak chcemy mieć słabego bramkarza, to możemy zostać przy Dubrawce, który notabene ostatnio zachował czyste konto, więc może w końcu ta defensywa Newcastle się obudzi. Fajnym zaś argumentem przy Neto jest to, że od kolejki numer 15 Bournemouth jest trzecią drużyną, jeśli chodzi o oczekiwane gole stracone, ale wśród bramkarzy i wśród informacji na ich temat mi się wydaje, że to tyle. Jeśli ktoś będzie chciał kogoś kupić, no to weźmie po prostu Neto. Na koniec jeszcze krótka, krótka tier lista zawodników, których bym kupił najbardziej. Na pierwszym miejscu byłby Solanki, na drugim miejscu właśnie Neto z Morrisem, na trzecim miejscu miałbym Alfiego Dottiego, w sensie Alfie Doughty równie dobrze mógłby dojść na tą kategorię świetny, tak teraz analizując wszelkie te dane. Myślę, że tutaj jeśli bym teraz konstruował tą planszę, to bym dał Dottiego troszkę niżej. Niżej byśmy mieli jeszcze Zabarneja i Kamińskiego, a typowo już bym odpuścił wszelkie inne opcje, o których mówiłem w tym odcinku lub nie mówiłem, bo po prostu nie było warto. Na przykład Tahith Chong, o którym też mówiłem we wstępie, no i który też w ostatnich trzech meczach dawał punkty. No to nie wiadomo, jak będzie z jego minutami, jeśli by się okazało, że na przykład Adebayo będzie gotowy, stąd po prostu bym się wstrzymał, jeśli chodzi o tego gracza. Tę planszę też pewnie jakoś szerzej omówię we flashu, więc na razie sobie odpuścimy. I co możemy dalej powiedzieć? Możemy powiedzieć o kapitanie. O kapitanie też oczywiście będzie we flashu. Mogę ewentualnie pokazać statystyki moich ostatnich opasek, jak ostatnio mi całkiem dobrze idzie. W ostatnich 8 meczach trafiłem 8 opasek, 8 na 8. Z Saką troszeczkę peszek ostatnio, bo zszedł w przerwie, czuł się niedobrze, ale ostatecznie i tak zdobył więcej punktów niż Haaland, więc spoko. Także podsumuję jeszcze moją kolejkę numer 27. Zdobyłem punktów 88 minus 4.
No i ten Saka na kapitanie, no mógł mieć więcej, mógł mieć zdecydowanie więcej, pewnie gdyby grał w drugiej połowie, coś tam by jeszcze dołożył, no ale najważniejsze jest ostatecznie to, że Haaland został pokonany, także gdzieś tam pójście przeciwko temu szablonowi znowu odpłaciło, choćby minimalnie. Co do innych transferów, które w sumie, co do transferów, które wykonałem, bo Saka był transferem troszeczkę wcześniej, to gdzie są transfery moje? Aha, tutaj. No to sprzedałem Neto, kupiłem Dubravkę, 1 punkt do przodu, sprzedałem Sona, kupiłem De Bruyne, 5 punktów do przodu, te transfery były za -4, więc ostatecznie wyszło na plus na 2. Generalnie z tym Neto szczęście w nieszczęściu, że w końcu zachował to czyste konto, bo bym sobie nieźle wpluł w brodę, że te gałgany Dubravka i Areola w końcu dali punkty. Dubravka zdobył punktów 7, Areola zdobył punktów 13. I z tego co wiem, był jednym z moich największych rankkillerów, no największym rankkillerem moim był Areola, także no jest wysoko. Pokarał mnie mój bramkarz, którego miałem na ławce i też nie tylko mnie pokarał, bo generalnie prawie 2 miliony menedżerów miało Areolę w tej kolejce na ławce, więc no, pozostaje tylko współczuć. Każdy, kto miał Areolę na ławce, proszę o zostawienie łapki w górę. I co do moich planów na kolejne rundy, bo to też może się pokrywać pewnie z jakimiś waszymi planami, no to jestem pewny, że sprzedam Haalanda w tej kolejce. Za Haalanda wleci Solanki, ale rozważam jeszcze jeden transfer, który bardzo dużo może mi ułatwić w przyszłości, czyli sprzedanie Toneya. Toneya, który zagra z Arsenalem. Arsenal w ostatnich dwóch meczach dopuścił rywali tylko do 7 uderzeń, a Toney moim zdaniem tak typowo boiskowo nie wygląda najlepiej i mimo tego, że kupiłem go początkowo właśnie z myślą o tej pustej kolejce numer 29, no to nie wiem, czy będę brnął w to, tym bardziej, że to sprzedanie Toneya, czy teraz, czy później i tak będzie musiało zostać wykonane, bo nie będę miał później kasy ewentualnie na Salaha, także jeśli sprzedam teraz Toneya i kupię sobie tego słynnego kartona Morrisa, to mój składzik na tę kolejkę będzie wyglądał tak, kapitanem będzie albo Solanki, albo Morris, pewnie Solanki, ze względu jednak na efektywne posiadanie, no i jednak na te mecze i wciąż to, że Solanki po prostu w całym sezonie był bardzo fajną opcją. I ten skład w tej kolejce wyglądałby tak. W kolejce numer 29 na pewno Areola stałby na budzie, na pewno za Estupiniana grałby, nie wiem, Richarlison by wszedł za Sakę, Taylor grałby za Estupiniana, Gabriel by tutaj wszedł do składu, w sumie pewnie bym za Estupiniana kogoś kupił, pewnie Udogiego, który teoretycznie jest tani, może dać jakieś punkty z przodu. No i tutaj za Solanki kusiłby mnie taki napastnik jak Rodrigo Muniz. Rodrigo Muniz w ostatnich 5 meczach zdobył 5 goli i asystę, wykorzystał 5 na 5 setek, więc skoro on kosztuje 4,5, skoro ma mecz BGW 29, później ma mecz z Sheffield United, następnie z Forest, to jak najbardziej ta opcja może nam się podobać, tym bardziej, że ten Rodrigo Muniz umożliwia mi, by w kolejce numer 30 za Richarlisona móc kupić Salaha jednym transferem, a w kolejce numer 31 z Watkinsa zrobić sobie na przykład Haalanda też jednym transferem i jeszcze mieć ponad 2 miliony w banku. Stąd wydaje mi się, oczywiście tutaj bym mógł sobie manipulować tymi opcjami, nie byłoby tak, że grałbym i Morrisem, i Munizem. Morris by siedział w tych dwóch meczach w kolejce numer 30 i w kolejce numer 31. No i ten skład mimo wszystko wyglądałby całkiem dobrze, a jeszcze jakieś transfery mógłbym wykonać, bo jednak w banku były ponad 2 miliony.
Więc bardzo będę się rozważał nad tym tutaj scenariuszem, więc oczywiście jeśli zgadzacie się ze mną lub też nie, to dajcie znać w komentarzu, co myślicie o moich planach transferowych. Co sądzicie w ogóle, jeśli chodzi o moje podejście na tę kolejkę, jakie wy macie plany transferowe, ile zdobyliście punktów w poprzedniej kolejce. Po prostu porozmawiajmy sobie w sekcji komentarzy o tej właśnie rundzie. Stąd jeszcze raz, jeśli lubicie moje odcinki, bardzo łapka w górę będzie wskazana, a partnerem kanału jest bookmacher Superbet. W tym tygodniu słyszymy się jeszcze w piątek w Hot or Not Flash oraz w sobotę w Deadline Live. Więc rozkład jazdy znany. I chyba to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Słyszymy się jeszcze w tym tygodniu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.